Cześć, witamy w naszym domu. This is my wife Jasmine and uh, this is our house in Phuket.
To moja żona Jasmine, a oto nasz dom na Phuket.
Come on in.
Zapraszamy do środka.
To jest e, pokój dzienny, jadalnia. Tu jemy razem posiłki, e, śniadania, obiady, kolacje, które dla nas e, gotuje nasza niania. Pisuaj ma na imię.
Suai.
Gotuje dla dzieci i bardzo nam pomaga, jest członkiem naszej rodziny. My też staramy się jej życie ułatwiać, jak się tylko da. A tu jest nasza kuchnia, jedna z dwóch kuchni w tym domu. We have two kitchens, right?
Mamy dwie kuchnie, prawda? Tak, mamy dwie kuchnie.
So jest ta kuchnia w środku, taka bardziej w stylu europejskim i prawdę mówiąc rzadko z niej korzystamy, bo mamy więcej miejsca i swobody i świeżego powietrza na dworze. Tajskie jedzenie jest takie ostre i takie aromatyczne, że gotowanie jego w domu jest złym pomysłem. Jak się rzuci garść chili na woka, to jak buchnie takim żrącym dymem. You know the feeling when
Yeah, yeah, right.
Znasz to uczucie, kiedy z woka unosi się chmura pełna aromatu chili?
cloud of smoke coming from a wok full of chili? To jest jak atak bronią chemiczną.
It's not very pleasant.
Tak, to prawda.
<laughs> It's not very pleasant for the kids.
Niezbyt przyjemne, zwłaszcza dla dzieci.
To jest mój syn Enzo. Cześć, Enzo. To jest nasza sypialnia. Tutaj śpimy, teoretycznie śpimy ja i Jasmine, rodzice, a w praktyce śpimy zazwyczaj w czwórkę albo nawet w piątkę jeszcze z naszym kotem. A tu jest moje biuro, także mam z domu do pracy mam bardzo niedaleko, co ma swoje plusy i minusy. This is our favorite part of the house, isn't it?
To jest nasza ulubiona część domu, prawda?
Yeah. I mean, you can see the whole house, which is not very pretty, but the garden is very pretty.
Tak. Widać cały dom, który może nie jest zbyt ładny, ale ogród jest piękny.
Ogród tu mamy bardzo piękny i bardzo go kochamy i spędzamy tu bardzo dużo czasu. W Tajlandii nie wszystkie domy mają baseny, ale wiele domów ma baseny, bo ma to sens, bo można z basenu korzystać przez dwanaście miesięcy w roku. Korzystamy z tego, że to jest e, tropikalna wyspa z lekkim odcieniem luksusu. Dom jest duży, ma ten pokój gościnny prawie nieużywany, mamy osobne sypialnie dla siebie i dla dzieci, mamy dwa piętra. I mimo tego, że jest tak duży i bardzo dla nas wygodny, to płacimy za niego bardzo niedużo, bo piętnaście tysięcy batów, czyli to się na polskie złote tłumaczy jak tysiąc siedemset złotych, coś koło tysiąc siedemset złotych.